Tak szybko, chociaż i ja mam nadzieję, że to już ostatnia część, bo już nie chce mi się do Was gadać. No, tym optymistycznym akcentem przejdźmy do części trzeciej. Opowiedzieliśmy już o Ryu i o Panelu, więc teraz czas na Granda. Grand to chyba najbardziej niezrozumiała postać w całym tym utworze. Ogólnie do końca nie ogarnęłam, kto był tą osobą. Dobra, już wiem. Grand to był ogólnie taki dziennikarz, urzędnik, ale i pisarz. Chciał bardzo napisać swoją powieść, a raczej po prostu zacząć pisać książkę, dzieło, cokolwiek. Tylko biedaczyna bardzo się skupił na perfekcjonizmie i uznał, że najważniejsze jest wszystko robić po kolei, zdanie po zdaniu. No i tak się stało, że skończył tylko na zdaniu jednym. Swoje wielkie dzieło wynosiło tylko jeden dział. Ogólnie chodzi o to, że kochany człowieczek wymyślił, że będzie pisał o Amazonce i było mniej więcej coś takiego, że piękna Amazonka jechała na wybujałej kasztance przez, nie wiem, pełne kwiatów aleje Lasku Buskońskiego. Coś takiego mniej więcej miało to sens. Tylko że biedny stwierdził, że użył nieprawidłowych słów i po prostu cały utwór zmieniał tylko te słowa, że zamiast wspaniała Amazonka użył okazała Amazonka, później tam kasztanowa, tam kasztanka, coś tam. I tak zmieniał i biedny zmieniał, aż w końcu prawie umarł. Stwierdził, w ogóle wpadł w obłęd i kazał spalić swój notatnik z tym jednym zdaniem zapisanym w 50 różnych wersjach, gdzie na końcu notatnika był list droga żony i ostatnia pięknie wykaligrafowana wersja jego jednozdaniowego utworu. Ale był już wtedy w obłędzie, kazał to spalić, no i nie zostało mu nic. Mimo wszystko zachorował, w sensie mimo tej choroby, którą później przeżył, uwaga, to spoiler, stwierdził, że będzie pisał dalej. Dalej będzie zmieniał to swoje zdanie. Ogólnie dlaczego wpadł w obłęd? Bo ogólnie kiedyś dawno, dawno temu poznał prześliczną żonę, chyba która ona była z sąsiedztwa czy coś, mieli wyjść za siebie, znaczy no, poślubić się, jakoś poznali się w ogóle i było tak, że szli w Boże Narodzenie przez alejki sklepowe, które wiecie, wszędzie te Happy Christmas czy coś, znaczy w tamtym stuleciu to może nie, ale no coś takiego było świątecznie dosyć i spojrzeli na jedną wystawę sklepową, ona powiedziała, że jest piękne, to chyba trzymali się za ręce i w taki sposób się oświadczyli. No piękna historia, każdy co kto woli. Jednak później, no wiadomo, żony zabrakło, już nie wiem, co się z nią stało, już nie pamiętam, przykro mi, doczytajcie sobie. Ale ogólnie później wpadł w obłęd, bo dżuma trwała od kwietnia, kiedy umierały szczury, do grudnia, stycznia i ogólnie grudzień, wiecie, Boże Narodzenie to było jedno z najsmutniejszych stron. Bardzo, bardzo przykre.
W sensie świąt, wiecie, bo już po prostu wszyscy prawie umarli, już nikogo nie było rodziny i to było bardzo smutne i wtedy Grand wpadł w obłęd, bo zobaczył puste wystawy sklepowe. Pomyślał sobie o Jeanne, już nie mógł wytrzymać, wpadł na podłogę, już brały go drgawki i w ogóle okazało się, że ma chyba jakąś lżejszą formę dżumy czy coś takiego, ale wyszedł z tego, słuchajcie, wyszedł no i przeżył. Ogólnie on wcześniej już był bardzo pomocnym człowiekiem, spisywał statystyki, pomagał Ryu, był bardzo pomocny. Przyczynił się wiele do poprawy tego miasta i był chyba pierwszą osobą, na które zadziałało serum Castela. Castel to taki doktor, który próbował stworzyć jakiś, no wiecie, rodzaj szczepionki czy antybiotyku, czy tam leku na dżumę. Nie udawało się to mu, dużo osób jakby się zabiło przez to, znaczy i tak by się zabiły, no ale cóż, w sensie umarły na wskutek tego, albo po prostu to nie działało na nich, ale później już w ostatecznych chwilach dżumy bardzo pomagało to serum ludziom i Grand chyba był pierwszą osobą, która przeżyła to. I jeszcze Ryu tak się bardzo zdziwił, że niemożliwe w ogóle, jak on to przeżył, no ale przeżył, miał się dobrze i funkcjonował dalej, więc było bez problemu. Więcej o tej postaci wam nie powiem, bo jakoś nie przypadła mi do gustu. Spoko był gość, ale nie odznaczył się u mnie aż tak wielkim czymś, albo przynajmniej sobie tego nie przypominam. Za to na sam koniec osoba z tych głównych bohaterów, która dla mnie po prostu odznacza się największą czymś. Ma w sobie to coś. To jest Cottard. Moi drodzy, gdybym ja miała mieć jakiegoś brata bliźniaka albo bratnią duszę, taką nie to, że z piekła rodem, ale taką dziwną, czasem jak ja, to byłby to Cottard. Moje wcielenie takie jakieś książkowe to jest Cottard, bo to był gość, jakiś obłąkaniec totalny, który w ogóle, nie wiem, miał fiubździu w głowie i w ogóle przecież na początku się zabił i co najgorsze, nie wiadomo dlaczego, do końca książki nie powiedziano dlaczego, to mnie najbardziej wkurza, w sensie, że niby popełnił jakieś przestępstwo czy coś tam, ale w sumie nikt nie powiedział jakie, albo przynajmniej nie przypominam sobie tego, albo może przespałam ten moment audiobooku, nie wiem, nie przypomina mi się to. Jak wiecie, jak umarł, w sensie dlaczego w ogóle, co on takiego zrobił, jakie przestępstwo, to weźcie mi napiszcie w komentarzu, bo naprawdę jestem ciekawa. Ogólnie gość był obłąkańcem i bardzo podobnym do mnie, dlatego że no w sumie teraz to nie wiem, nie, po prostu jak myślę sobie o nim, to mam przed oczami takiego gościa, który był w bajce Coco i on był tym takim chudym gościem, który był tym prawdziwym jakimś tam Diego Gonzalez czy coś tam i to był ten prawdziwy, ten taki chuderlak, który chciał się dostać do swojej rodziny. No, nie wiem, czy wiecie, o czym gadam, ale Cottard to był właśnie taki typ, był tak psychiczny, tak dziwny, w ogóle na koniec tej całej dżumy to zaczął strzelać już do ludzi, kiedy już było w miarę dobrze i okazało się, że to Cottard i później go chyba aresztowali, wynieśli, w ogóle nie wiadomo co i on był zniewolony. Wiecie, tyle tysięcy ludzi umarło i w ogóle i byli przegrani, bo byli martwi, a on był zniewolony i trafił do więzienia na koniec. Spoko gość ogólnie. Nie no, ogólnie odwalał jakieś jazdy typu, że patrzył chyba, nie wiem czy to on, ale ktoś patrzył na tego staruszka, co pluł na koty i to chyba był on. On w ogóle miał takie... O, najpiękniejsze było to, o już wiem, on cieszył się z tego, że jest dżuma. Też bym była tą osobą, która w ogóle ma w dupie to, że wszyscy giną i się smucą z tego. Ja bym się cieszyła, bo mi jest spoko i w ogóle fajnie. On zjednywał sobie ludzi wtedy, kiedy była dżuma, bo wreszcie mógł się na nich otworzyć. Chciał być dla nich miły, uprzejmy i wreszcie sobie ich zjednywać. To była jego jedyna szansa. I co najważniejsze, chciał dżumę, bo wiedział, że gdyby dżuma się skończyła, to by go aresztowali za to przestępstwo, którego nie znam do tej pory. To był ten gość po prostu. On wiedział wszystko, on po prostu miał takie wtyki wszędzie, bo już tyle ludzi się zapoznał, że on prawie załatwił Rambertowi wyjście z tego więzienia, tylko że Rambert to trochę nie taka ciota, ale no taki rodzaj gościa, który nie wiem co z nim nie tak, ale Rambert, kiedy już miał możliwość wyjścia z tego miasta, kiedy prawie mu się udało uciec, to jednak stwierdził, że Mater tyle ludzi tu pomaga, przecież Ryu, Pan Lu, ci wszyscy pomagają, to on też będzie pomagał jednak, że jednak on jest w stanie poświęcić swoje własne szczęście dla dobra ogółu. Albo w ogóle Rambert to był ten gość, który uważał, że jego szczęście jest najważniejsze i na dobro ogółu składa się szczęście każdego z nas. To bardzo mocne słowa. No ale jednak wybrał co innego. Na końcu, spoiler, uwaga, widział się ze swoją ukochaną. Nie wiedział już, czy tęskni bardziej za nią, czy po prostu te całe próby dojścia do niej przesłoniły mu wszystko, ale cieszył się, że w końcu nadszedł czas złączenia się ze sobą na nowo. Któryś z nich, już nie wiem który, powiedział bardzo piękne słowa, że świat bez miłości jest światem martwym. To były piękne słowa i no i wszystko by ogólnie było dobrze, gdyby nie to, że żona Ryu zmarła w krótkim czasie po otworzeniu, jakoś mniej więcej jak już prawie mieli otwierać miasto, bo się okazało, że jest nadzieja, że jednak wszyscy przeżyją ci, co zostali, bo dżuma odchodzi, to Ryu wtedy otrzymał bardzo smutną wiadomość, że Jego żona umarła. Ale był już na to przygotowany, dlatego nie przejął się tym aż tak, tylko wiedział, że to po prostu nadejdzie, że on sam nie zdąży. I to też jakby, może to nie jest piękne czy coś, ale jest no, że szanuję tego gościa, że dał radę mimo wszystko, że no ja sobie nie wyobrażam aż tak poświęcić wszystko. Co prawda nie miał innego wyjścia, no bo nie mógł i tak sam uciec z tego miasta, ale że potrafił robić to, co do niego należy i to, co jest jego obowiązkiem, nie myśląc o tym, że zostawił wszystko gdzieś za granicami miasta i w ogóle i masz, a teraz mi się chce płakać. To chyba były wszystkie najważniejsze postaci, tak mi się wydaje. Chyba nikogo nie pominęłam. Z takich jeszcze ważniejszych wątków to na przykład bardzo smutne jest to, ile trupów tam umierało, że już nie mieli gdzie ich chować, że chowali w ogóle, jak im się skończyły miejsca na cmentarzu, to wykopali dwa wielkie doły, w jednym wsadzali kobiety, w drugim mężczyzn i po prostu zalewali je jakimś betonem i wkładali następne trupy i tak dalej. Aż w końcu musieli jeden wielki kontener, w sensie dół stworzyć dla nich wszystkich. Nadal im brakło miejsca, więc stworzyli krematorium i po prostu te osoby umierały. I co jest jeszcze gorsze, tramwaje, które kiedyś jeździły po mieście pełne ludzi, wesołości i wszystkiego, później stały się nocnymi tramwajami, które wiozły trupy, które wiozły martwe ciała do krematorium. To było straszne, że jak ktoś to zobaczył, to po prostu już rozwikłała się zagadka, że gdzie te tramwaje jeżdżą i w ogóle, i to jest bardzo przerażające moim zdaniem. Bardzo smutne, ale jednocześnie i piękne moim zdaniem jest opisana ta rozłąka ludzi, wszystkich kochanków, żony i wszystko, co oni chcieli zrobić. Nawet jest opisane małżeństwo, które kiedyś myślało, że są złym małżeństwem, nie byli z niego zadowoleni, ale ta rozłąka im pokazała, że jednak są dla siebie ważni i to było jedyne małżeństwo i w ogóle jedyna chyba para, która zdecydowała się pomimo dżumy, przynajmniej opisana, być razem, bo była możliwość, żeby ktoś przyjechał do miasta tak ostatecznie, bo w sumie czemu nie, nikt nie mógł wyjechać, ale ktoś mógł przyjechać. I na początku wszyscy chcieli kochankowie i wszyscy zwołać swoje drugie połówki, ale ostatecznie stwierdzili, że no w sumie to bez sensu, że już wolą przeżyć tę rozłąkę, niż narażać swoją drugą połówkę na śmierć. No bo w sumie faktycznie, no już łatwiej im było przeżyć ten rok czy ileś bez drugiej połówki, niż gdyby mieli, wiecie, przyprowadzić kogoś, a ktoś by umarł na skutek dżumy, więc to są bardzo takie melancholijne rzeczy czasem opisane, ale tak pełne życia nawet w tych opisach śmierci, że naprawdę można tyle z tego wynieść. Albo ta śmierć chłopca, gdzie opisane jest jego cierpienie, całe sposiniaczałe ciało i wszystkie mięśnie, które po prostu umierają od tego wszystkiego, od natłoku tej dżumy i jeszcze działania serum, które na niego nie zadziałało, tylko wręcz przeciwnie, pogorszyło. To wszystko jest bardzo realistyczne i naprawdę Bardzo podoba mi się to, bo dawno nie czytałam takiej książki. W ogóle dawno nie czytałam książki, <laughs> zacznijmy od tego. Ale dawno nie czytałam takiej książki, w której toczy się fabuła i ona wciąga. Jednocześnie są gdzieś opisy krótkie albo dłuższe miasta, szczęścia tych mieszkańców, co oni robią, co oni czują, co przeżywają. Dla mnie to jest najważniejsze, że jest opisane tyle uczuć tych osób, tyle wszystkiego, tyle serca jest włożone w to, że naprawdę aż chce się nie tyle zamieszkać w tym mieście, ale sam czujesz się mieszkańcem tego miasta, bo to wszystko jest tak wyłożone na ławę. Tak można odczuć głęboko te wszystkie ich emocje, rozterki, że samemu już przeżywasz tę rozterkę. Co najgorsze, uwaga, ja zaczęłam czytać Dżumę w momencie, w którym koronawirus <laughs> był nagle w Chinach i po prostu już miałam wrażenie, że to ta sama plaga jest gdzieś daleko i ta epidemia i to wszystko. Nie, ja za mocno przeżywam takie rzeczy ogólnie, ale moim zdaniem to było naprawdę piękne. I jakbym miała polecić komuś przeczytać jakąś książkę, to na pewno byłaby to Dżuma. Ostatecznie jeszcze to byłoby Zdążyć przed Panem Bogiem albo Inny Świat, chociaż Inny Świat jest dużo dłuższy, ale Dżuma po prostu miód na moje uszy. I co jeszcze najważniejsze chcę powiedzieć, końcówka jest zarąbista. Nie wiem, czy mogę Wam to powiedzieć. Uwaga, to jest spoiler życia po prostu. Ale wczoraj, w sensie chodzi mi teraz, że powiem Wam zakończenie, które tak mnie po prostu, no nie to, że zbulwersowało, ale bardzo chciałam poznać zakończenie, jak to się wszystko skończy. Oprócz tego, że zmarła żona Ryu, siedziałam do pierwszej w nocy i słuchałam tego audiobooka, tego dziwnego audiobooka, który mówi Dżuma zamiast Dżuma, no ale to już przeżyłam. Poczekałam na to wielkie zakończenie, znaczy ogólnie na sam fakt, żeby to skończyć, żeby dowiedzieć się, co się stało. No i ogólnie bardzo pięknie się skończyło, bo wszyscy byli wolni. Dżuma się wreszcie skończyła, statystyki się zmniejszyły, miasto było wolne, przypłynęli kochankowie, wszyscy połączyli się. Wszyscy, którzy przeżyli, byli wreszcie szczęśliwi i żywi. Poza Cottardem, tym obłąkańcem, który nagle zaczął strzelać do ludzi i nie wiadomo dlaczego i był obłąkany. Tak to wszyscy byli szczęśliwi. I na koniec jest opisane, że Ryu, ten świetny lekarz, przyznaje się do tego, że to on to pisał. Nie to, że on to stworzył tę dżumę, tylko że on pisał tę książkę i nie chciał mówić o swoich osobistych przeżyciach, więc mówił o przeżyciach ogółu, które były takie same jak jego. Te wszystkie rozterki, wahania, smutek, żal, to wszystko należało do niego, do wszystkich tych ludzi, ale czuł się z nimi jedno i wszyscy przeżywali jedno, dlatego pisał w imieniu wszystkich i wiedział, że to jest prawdą i on to samo czuł. To jest piękne i co najważniejsze, żeby nie było tak pięknie, to na koniec jest powiedziane. Wszędzie wokół było szczęście, wszyscy byli szczęśliwi, to jest moja parafraza tych słów. I tylko jeden Ryu wiedział i podręczniki naukowe też wiedziały, tylko one i tylko on, tylko oni wiedzieli, Że bakcyl dżumy zostaje w ubraniach, szafach, wszystkich przedmiotach, które otaczał, na długie lata. I po 10, 20 czy 40 latach może zaatakować ze zdwojoną siłą i znowu rzucić swoją grozę śmierci i morderstwa na to spokojne, szczęśliwe miasto. Takie jest zakończenie utworu. Kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. A i zdradzę Wam na koniec sekret, dlaczego to się tak smutno kończy. Chociaż to mi się podoba, bo to jest jednocześnie szczęśliwe zakończenie, bo wszyscy byli szczęśliwi, ale zostawia taką grozę trochę na koniec. Bardzo mi się spodobało to zakończenie. Ogólnie Albert Camus sam wielokrotnie nawracała mu gruźlica, więc on sam wiedział, że całe życie choroba prześladuje człowieka. Tak jak alkoholizm, tak jak zaburzenia, też całe życie prześladują. Nawet jak znikną, to w każdym momencie się mogą pojawić. Tu jest to samo pokazane, są pokazane przeżycia Alberta Camus, które całe życie bał się, że gruźlica wróci i wracała w najszczęśliwszych momentach. Dlatego tutaj też w wielkim szczęściu Albert Camus mówi nam, że to nie koniec, kochani. Ta choroba może wrócić zawsze. I co gorsze, ludzie nie byli tego świadomi, a on był. To jest cudo. Nic dziwnego, że dostał Nobel. Dziękuję Wam, kochani, za przeżycie tego dziwnego spoileru, nie, ogólnie streszczenia razem ze mną. Mam nadzieję, że coś wynieśliście z tego, albo sobie przeczytaliście, przesłuchaliście w szybszym przyspieszeniu i było wszystko ok. Dziękuję za uwagę, kochani. Życzę miłego wieczoru. Pa, pa!